Pranie pieniędzy kojarzyć się może początkowo z filmami akcji, z gangsterami, narkotykami. I słusznie, pojęcie pranie pieniędzy użyto po raz pierwszy w latach 20. XX wieku w Stanach Zjednoczonych. To właśnie w tamtych czasach mafia chicagowska kierowana przez Ala Capone zarabiała na nielegalnej produkcji, sprzedaży i przemycie alkoholu. Aby ukryć nielegalne pochodzenie zarobionych pieniędzy, członkowie mafii prowadzili jednocześnie legalną działalność, sklepy i pralnie. Pod ich przykrywką dochody nielegalne dopisywano do codziennych utargów, aby ukryć ich pochodzenie. W ten sposób powstało znane teraz pojęcie pranie pieniędzy. W latach 80. rozwijał się narkobiznes na niespotykaną wcześniej skalę, a pranie pieniędzy ponownie stało się chętnie wykorzystywane przez przestępców. Mowa tu między innymi o kartelu narkotykowym Medellin Pablo Escobara. Jego wpływy sięgające aż 60 milionów dolarów dziennie należało przeprać. Działo się to poprzez sieć zawiłych transakcji na rynkach międzynarodowych oraz futbol. Wzmożony napływ amerykańskich dolarów do Kolumbii zwiększył zainteresowanie agencji rządowych Pablo Escobarem. Aby tego uniknąć, zaczęto maskować napływ obcej waluty poprzez mechanizm wymiany dolarów na kolumbijskie peso poza granicami kraju. Wykorzystano do tego sieć legalnych biznesów, firm konsultingowych, brokerów i banków oraz lokalnego klubu piłkarskiego Atletico Nacional Medellin. W rezultacie dolary opuszczały teren Stanów Zjednoczonych i poprzez system powiązanych ze sobą transakcji wracały do Kolumbii w formie peso, tracąc tym samym bezpośrednie powiązanie z nielegalną działalnością. Escobar dzięki różnym metodom mieszania był w stanie połączyć nielegalne dochody z handlu narkotykami z legalnymi przychodami klubu piłkarskiego. Proceder ten jest wykorzystywany do dzisiaj. Zarobki przestępców pochodzące z nielegalnej działalności są wprowadzane do powszechnego obiegu, głównie za pośrednictwem legalnie działających biznesów. W związku z negatywnymi skutkami procederu na gospodarkę całego świata wprowadzono ustawę o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu, w skrócie AML, mającą na celu przeciwdziałanie praniu brudnych pieniędzy. Dzięki niej możliwe jest też zwiększanie przejrzystości transakcji finansowych, czyli umożliwienie władzom śledzenia i identyfikowania podejrzanych działań związanych z pieniędzmi, przez co można dokładniej monitorować i rejestrować informacje o transakcjach oraz ułatwiać organom ścigania zwalczanie przestępczości finansowej. Czym zatem jest pranie pieniędzy? Z definicji jest to wprowadzanie do legalnego obrotu środków pochodzących z nielegalnych źródeł, takich jak przestępstwa narkotykowe, handel ludźmi, korupcja czy terroryzm. Celem tego procederu jest ukrycie pochodzenia pieniędzy i uczynienie ich pochodzenia legalnym. Proces prania pieniędzy składa się z trzech głównych etapów. Etap pierwszy to lokowanie, czyli umieszczenie pieniędzy pochodzących z przestępstwa w legalnym obiegu. Może to być na przykład przelew na rachunek bankowy, zakup nieruchomości czy zainwestowanie w jakiś biznes. W tym etapie pieniądze zostają ukryte przed organami ścigania.
Etap drugi, czyli maskowanie. Jest to mieszanie pieniędzy pomiędzy różnymi kontami, firmami czy inwestycjami po to, aby utrudnić sprawdzenie ich pochodzenia. W tym etapie brudne pieniądze są mieszane także z innymi legalnymi, przez co trudniej jest ustalić ich pochodzenie. Są to na przykład transakcje międzynarodowe albo zakup aktywów takich jak waluty. Ostatni, trzeci etap to integrowanie, polegające na wykorzystaniu pieniędzy do legalnych celów. Może to być zakup auta bądź nieruchomości. Pieniądze zostają włączone do legalnego obiegu, przez co trudno jest ustalić, że pochodzą z nielegalnych źródeł. Dzieje się tak między innymi poprzez transakcje kupna oraz sprzedaży. Te trzy etapy prania pieniędzy są ze sobą powiązane i często przebiegają jednocześnie, a same pieniądze mogą przechodzić przez wiele różnych kanałów i form, aby ukryć ich pochodzenie. Często pytacie, czy kryptowaluty są wykorzystywane do prania pieniędzy. Otóż kryptowaluty występują czasem tylko w jednym etapie całego procederu, w przeciwieństwie do walut fiducjarnych, tych tradycyjnych, np. złotówki. Same kryptowaluty są oparte na technologii blockchain, która zapewnia transparentność transakcji. Każda z nich jest zapisywana w publicznej bazie danych, co pozwala na śledzenie ścieżki każdego bitcoina czy innej kryptowaluty. To oznacza, że jeśli ktoś próbuje przeprowadzić transakcję związaną z praniem pieniędzy, będzie to możliwe do wykrycia przez śledzenie podejrzanej transakcji. Pieniądze mogą być prane przy użyciu różnych metod i narzędzi, w tym przelewanie pieniędzy między różnymi kontami bankowymi w różnych krajach lub pod różnymi nazwami, aby utrudnić śledzenie ich pochodzenia. Zakup nieruchomości za pieniądze pochodzące z przestępstwa, aby ukryć ich pochodzenie. Inwestowanie w firmy lub tworzenie fałszywych spółek, aby ukryć pochodzenie pieniędzy i instrumenty finansowe lub inwestowanie w akcje, obligacje czy inne w celu ukrycia pochodzenia pieniędzy. Warto wiedzieć, że jedynie 0,05% wszystkich transakcji kryptowalutowych jest wykorzystywane do prania pieniędzy. Natomiast aż 5% światowego PKB wykorzystuje się do prania pieniędzy walutami fiducjarnymi, czyli emitowanymi przez banki centralne.